Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i dzisiaj będzie odcinek poświęcony przede wszystkim oficerom do bombowców, bo będziemy robić właśnie niebieskiego bombowca. Zastanawiałem się nad oficerami i w sumie możecie też w komentarzach napisać waszą najlepszą propozycję do tego bombowca razem ze skillami, bo to jest dość istotne. Porozmawiamy sobie też o nowym oficerze, który wyjdzie niebawem, będzie to płatny oficer. Ta informacja dosłownie sprzed 5 minut, może ja przynajmniej do tej informacji dotarłem sprzed 5 minut, więc wydaje mi się, że dzisiaj będziecie mogli sobie też popatrzeć. Wydaje mi się, że ten oficer będzie mocno przegięty, no ale o tym już na samym końcu odcinka. Dobra, słuchajcie. Przede wszystkim lotnictwo. Na ten moment ja jakby zakończyłem upgrade moich oficerów dedykowanych pod lądowe jednostki i w sumie dlatego zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego zakończyłem, ponieważ słuchajcie, tutaj moich jednostki mają upgrade mniej więcej taki, że tutaj przede wszystkim mamy co? Szybko sobie po prostu przelecimy. To są przyrost obrażeń, standardowo, ładowanie, tutaj piąty poziom, wzmocnienie przyrostu obrażeń, tutaj mamy z Maestro przyrost obrażeń, czyli dedykowana dwójka do obrony bazy, świetnie się sprawdza. Kolejna, standardowo do... Czemu się to nie przyłączyło? Okej, dobra, standardowo tutaj mamy przyrost obrażeń do niszczenia umocnień. To jest najważniejszy skill. Tutaj dodatkowo 5%, to mamy w sumie już 30%. I tu wlatuje nam kolejne 25% plus 10%, czyli tu przyrost obrażeń 35 plus 30, 60, prawie 5% przyrostu obrażeń plus umiejętności dedykowane pod niszczenie bazy. Powiem Wam, ta dwójka jest rewelacyjna, niszczy po prostu bazy, zadaje dwa razy więcej damage'a niż dwie moje pozostałe artylerie. Tutaj artyleria dedykowana pod niszczenie obcych artylerii. Ta umiejętność do wymaksowania będę potrzebował miesiąca, maybe półtorej, czyli 2 miesięcy i będzie zakończona. Tutaj ta umiejętność, ona się bardzo fajnie sprawdza w ATG i często przerzucam z artylerii na ATG, zwłaszcza jak robię obronę bazy, bo często atakują mnie właśnie super heavy jako główna artyleria, więc ta umiejętność się bardzo mi dobrze sprawdza. I ostatnio mamy właśnie Szewczenko i Szewczenko ma tutaj sobie umiejętności 15% zwiększenia obrażeń plus dodatkowe tutaj siłę ognia. I teraz słuchajcie, najważniejsze w tej grze jest to, że jak grasz tymi dwoma, trzema jednostkami, to je należy wylewelować na maksymalny poziom, to znaczy mieć oficerów ze upgrade'owanymi skillami 5-5. To jest dość mocno istotne i wiele osób tego nie robi, a uważam, że lepiej mieć te dwie, trzy jednostki bardzo dobrze zrobione, tak na 100%, niż mieć tutaj po pierwszy, drugi level, bo to naprawdę dużo zmienia.
I słuchajcie, kolejny mój pakiet. Tutaj ci oficerowie, tego właśnie oficera już w sumie kończę. On jest na ATG, to są oficerowie obronni, oni nie zadają dużo obrażeń. I tu mam ją właśnie włożoną pod ATG. Tutaj 15% dodatkowych obrażeń, czemu by nie. Ten skill kończę już maksować, zostało mi tam bodajże jeszcze z 55 statuetek i zakończam upgrade'owanie. Tutaj nie upgrade'owałem z dwóch powodów. Po pierwsze, to jest bardzo fajna umiejętność, która właśnie wylądowała na po prostu 32 do obrażeń przy stacjonowaniu w garnizonie. A po drugie, czekałem na o wiele lepsze umiejętności, które mogą być w przyszłości i do tego będziemy właśnie dążyć przy omówieniu tego nowego oficera, bo właśnie to jest ten moment. I właśnie dobrze tak zrobiłem, ponieważ na takie właśnie chwile nowych oficerów do artylerii warto było nic nie upgrade'ować teraz, poczekać sobie może te 2-3 miesiące i dopiero w momencie, kiedy będą super umiejętności, super pojedyncze skille, to dopiero wtedy to zainwestować. I standardowo do tankowania bazy plus 20% odporności na obrażenia, plus 30 na 10 sekund. I dajcie mi w komentarzach informację, bo wydaje mi się, że to było na 8 sekund od rozpoczęcia bitwy, a teraz jest na 10, ale nie jestem pewien, więc nie będę się tutaj jakoś super kłócił. Może wy jesteście bardziej uważni i po prostu macie to, zapamiętaliście tą wartość. I tutaj standardowo punkty życia 20%, odporności 10%. Można zmienić na tą umiejętność plus 15% z Złotego Orła lub ewentualnie starczy mrozu plus 20%, ale ja już miałem tą umiejętność zrobioną, więc szkoda mi po prostu marnować dodatkowo 180 statuetek, skoro to jest i tak dobra umiejętność, jak dla mnie. No i tutaj plus 15 punktów życia. Ta umiejętność jest dlatego, ponieważ mam bardzo mało fajnych umiejętności specjalnych i zrównoważonych, które można tak po prostu przekładać. Jakby zakończyłem na ten moment, zostało mi może w przyszłym tygodniu zakończę po prostu ulepszanie tego i przechodzimy do lotnictwa. I słuchajcie, co ja chcę tutaj zrobić? Chcę zrobić po prostu duet czerwony myśliwiec do tankowania bazy plus niebieski bombowiec, który będzie niebawem 9-0. I teraz tak, ja sobie tutaj to wykasuję i pokażę Wam, jak ja to chciałem zrobić i co Wy doradzacie. Przede wszystkim tutaj poleci Nagarini. On jest super oficerem do tankowania i do tego wlatuje u mnie Wiedźma. Jest dwóch dla mnie świetnych oficerów pod tankowanie obrażeń. I tutaj ja na top 1 na pewno wezmę sobie Samotny Orzeł, ponieważ on ma świetne skille, jeżeli chodzi zarówno czy do niebieskiego bombowca, czy do jakiegokolwiek, czy do szarego, czy do czerwonego. Tutaj słuchajcie, 2250 to jest olbrzymi współczynnik obrażeń, a tutaj daje mi 20% skuteczności bombardowania i wzmocnienie wzrostu obrażeń 40% to jest huge. I teraz największy dla mnie problem jest taki, że nie wiem dokładnie, co włożyć na drugiego jakiego oficera, ponieważ na początku na pewno poleci El Cartero, bo jego mam odblokowanego. I on mi się wydaje będzie się fajnie sprawdzał do obrony bazy, kiedy będę mógł stopować te artylerię, żeby mi nie uciekały.
I to po prostu będę tak chciał to zrobić. Ale problem u mnie jest taki, że nie, zostało dla mnie jeszcze dwóch kandydatów. Ponieważ tak, wróżka, pomimo tego, że blond wróżka jest tym oficerem pierwszej generacji, to ona ma bardzo fajną umiejętność, jeżeli chodzi o przebudzenie. Poczekajcie, wejdę sobie na oficerów, bo tu będzie, nie wiem dlaczego nie ma tych dostępów do tych lepszych oficerów z tamtego. Słuchajcie, ona ma tą umiejętność, że tutaj dodatkowo jest jeden zrzut. I to wydaje mi się, że będzie robił ogromną różnicę, zwłaszcza przy takich długich bombardowaniach, ale znów jeżeli będzie dość mocna siła ognia przeciwniczej bazy, to będziemy chcieli zrobić jeden, maksymalnie dwa naloty, żeby nie stracić dużo po prostu życia i będziemy się wracać i nie będziemy w ogóle wykorzystywać tej zdolności pasywnej. Tutaj wzmacnianie skuteczności bombardowania. Ta skuteczność to jest wzrost bombardowania, zmniejsza częstotliwość bombardowania bombowca, czyli ta skuteczność to jest szybszy okres bombardowania, co jest dość istotne. Obrażenia o 15% super, wzmocnienie siły ognia super. Ta prędkość wzmocnienia skuteczności też jest użyteczna, tak? Bo to jest po prostu ten parametr, który przeciwstawia się nękaniu przez wrogie myśliwce. Dlatego ten oficer wydaje mi się spoko, ale dla osób, które mają na przykład zrobionych tych oficerów, bo wiem, że kilku z Was na pewno ma komplet tych oficerów, to dajcie mi może w komentarzu informacje, które waszym zdaniem, albo ewentualnie czy robiliście jakieś testy, bo ja będę robił testy z kumplem, jak wejdziemy na S56, bo on ma większość oficerów przebudzonych. I słuchajcie, i propozycja numer 2 do tego jest z tego, wschodząca gwiazda, ponieważ on tutaj ma 1000 obrażeń, ale po przebudzeniu całkowicie ma 1700, tak? 1700 kontra tutaj ten nasz ma 1350, ale jeszcze zadaje po 100 obrażeń przez 4 sekundy, to jest 1750, więc wydaje mi się, że te obrażenia będą się mniej więcej równały, przynajmniej z umiejętności głównej od tego, tak? Tutaj oczywiście mamy wzmocnienie skuteczności bombardowania o 20%, to jest bardzo, bardzo dobre. Tutaj nam przechodzi przyrost obrażeń, świetna umiejętność zrównoważona z oficerów lotnictwa, której jest ten. Tutaj wzmocnienie zwrotności też bardzo fajne, plus prędkość przelotowa, nie najgorszy skill, chociaż fajnie jakby to było zwrotność na poziomie 15-20%. No i tutaj bardzo fajna umiejętność 40%. Więc jakby zastanawiam się nad duetem samotny orzeł El Cartero, samotny orzeł wróżka i samotny orzeł po prostu wschodząca gwiazda. Na razie będzie z El Cartero, ponieważ tak jak Wam mówiłem, tak po prostu mam. I jak zakończę po prostu robić bombowca, to zacznę robić po prostu Nagarni, która będzie świetnym oficerem do tankowania bazy. I teraz, bo oczywiście są płatni oficerowie, tak jak ten oficer, ale to nie jest dla mnie, to jest bardziej pod myśliwiec. Ten, powiem wam szczerze, jak tak ten wyszerzony żniwiarz, to Moim zdaniem on też jakoś super szału nie robi, bo on to ma tą umiejętność, że ta zadaje 2,5 tysiąca jakie ostatnie uderzenie, ale to jak wam mówiłem, że może być sytuacja, w których ja nie zrobię pełnego przelotu i tutaj ogólnie parę osób mi go tak naprawdę odradzało. Chociaż niektóre umiejętności ma fajne, nie powiem, ale no jakoś specjalnie szału nie robi. Tutaj tych dwóch oficerów, no to standardowe, tych trzech oficerów tak naprawdę są oficerowie płatni, czyli za statuetki. I tutaj to też tą dżokejkę będę przebudzał, ponieważ będę wykorzystywał albo tą umiejętność, albo tą umiejętność, jedną z tych dwójk. I teraz jak ja to sobie widzę na ułożenie tych skilli? Przede wszystkim tu sobie poanuluję, pokażę, potem sobie to do tego wrócę, ale powiedzmy, że na samym początku tutaj będą taki komplet oficerów. Ten myśliwiec szary będzie rozłożony po to, żeby dostarczyć amunicji i zębatek do wylewelowania na 9.0 tego bombowca. I dopiero na samym początku tutaj będę sobie dalej nim grał. I tutaj będzie ułożenie tak zrobione, że to będzie standardowo oficer pod zadawanie obrażeń. Będzie takim jakby supportującym myśliwcem. No i tutaj już nie będę jakoś świrował, bo wejdzie sobie po prostu to combo dwóch oficerów, które bardzo fajnie się będzie sprawdzało przy zadawaniu obrażeń. I teraz przejdźmy sobie do skilli, ponieważ one dla mnie są też mocno istotne i też tutaj mam zagwozdkę. Ponieważ słuchajcie, przede wszystkim co bym sobie tutaj chciał zrobić, to o defensywne rzeczy. I tutaj mnie zastanawia pod kilkoma względami. Przede wszystkim chciałbym sobie wziąć, na początku punkt życia wezmę, ale docelowo chciałbym odporność oddziału tego oficera, gdy atakuje on bazę, ponieważ on będzie głównie tankował bazę, więc dla mnie ten skill będzie na must have. Potem przechodzimy sobie, aha, poczekaj, tak, do tankowania bazy przechodzimy sobie do oficera defensywnego. I tutaj już zaczyna troszeczkę większy problem, bo super tego tutaj nie ma zbyt dużo. I albo damy sobie 30 punktów życia, albo jeżeli przeciwnik ma artylerię, to damy sobie tą ATG, damy sobie po prostu 30% redukcji obrażeń, ale tylko przez jednostki w trybie przeciwlotniczym. I tutaj się zastanawiam, słuchajcie, nie wiem, co jest lepsze, czy te 30%, czy te. Dajcie tam coś znać w komentarzach, tych osób, które są bardziej obeznane. Ja na początku poszedłbym w te 30 tutaj procent na spokojnie tego skilla. I teraz słuchajcie, zaczynają się problemy, ponieważ przechodzimy sobie tutaj, tutaj robię full pod obrażenia, więc dla mnie tu będzie wzmocnienie przyrostu obrażeń o 20%. Tutaj sobie to wszystko powyrzucam, bo to na razie nie ma sensu. I tutaj sobie zrobię plus 20% i zastanawiałem się to nad oficerem ofensywnym i to chyba było, czekajcie, Wzmacnia przyrost obrażeń o kolejne 20%. I teraz robimy sobie bombowiec typowo pod obrażenia. Nie będę tutaj w ogóle robił go pod to, żeby jak najwięcej przeżywał, bo tą misję będzie miał do wykonania ten oto myśliwiec. I tutaj słuchajcie, z specjalnych umiejętności, no nie ma zbyt dużo, powiem wam szczerze, nie ma kolorowo, bo nie ma za bardzo co powybierać. No i stanęło na tym, że weźmiemy ze zrzutki stateczność, bo to lepsze 20% będzie szybciej bombardował. I z umiejętności do zadawania obrażeń wstępnie poszłem w tą umiejętność wzmacniania przyrostu obrażeń 10%. I tutaj jakby mam zakończonego tego oficera. Robi się problem tutaj, ponieważ ci oficerowie, po pierwsze, nie mam kolejnej na przykład zrównoważonej, które mógłbym wziąć, ponieważ jest tylko jeden u mnie oficer odblokowany. Jest też ewentualnie jokejka. I ta jokejka ma nie najgorszą tą umiejętność, bo ona daje 70%, 20% punktów życia. Ale zastanawiam się, czy na niej nie wziąć lepiej tej specjalnej. Wzmacnia zwrotność o 20%, a pamiętajmy, że to jest czerwony myśliwiec i wzmocnienie odporności na obrażenia o dodatkowe 5%. Ale jeżeli tak zrobię, to i tak jedyną zrównoważoną, jaką bym mógł dać, to i tak jej nie wykorzystam. I tu jest u mnie to po prostu największy teraz dylemat z tymi oficerami, bo wtedy, jeżeli bym sobie coś ze specjalnej dał, teraz tak, specjalna, zwiększa nękanie myśliwców, nie przyda mi się do obrony bazy. Tutaj szansa na uderzenie krytyczne, bez sens przy tym wszystkim. Tutaj tych nie mogę wykorzystać, tego nie mogę wykorzystać, to jest już wykorzystane, to już jest też wykorzystane i to jest tylko wzmacnianie prędkości przelotowej. Zostaje mi dodatkowe obrażenia krytyczne niepotrzebne, wzmacnianie prędkość przelotową niepotrzebne i nękanie. To tutaj od biedy musiałbym dać nękanie, załóżmy, no niech daje mi cokolwiek tak na dobrą sprawę, ewentualnie tutaj tą tarczę z tego i czekajcie, tak, no tak, będę musiał dać tutaj powiedzmy tą tarczę i wtedy jako tutaj umiejętność tutaj tą dać sobie na spokojnie umiejętność tą zrównoważoną z tego oficera, ewentualnie to wzmocnienie siły ognia. Tylko wydaje mi się, że wzmocnienie punktów życia 20% jest gorsze niż wzmocnienie odporności na obrażenia o 5, wzmocnienie zwrotności o 20%. Tak mi się po prostu wydaje, więc coś czuję, że zrobimy tak, że damy sobie oficera, tutaj tą umiejętność włożymy z tej babeczki i już tutaj niestety, przez to, że nie mamy żadnej zrównoważonej, to damy sobie jakąś ofensywną i tutaj <coughs> przepraszam bardzo, ale dalej mam ten katar i kaszel.
Ok. I tutaj sobie dalibyśmy coś z oficera. Przyrost obrażeń najprawdopodobniej. Tak, przyrost obrażeń powiedzmy o te 15%, żeby cokolwiek w tym powietrzu ewentualnie robił, jeżeli chodzi o niszczenie przeciwnych myśliwców. I tak oto właśnie komponuje mi się... Czekajcie, a czemu ja tutaj mam? Mam tak? Aha, okej, tego nawet nie mogę dać tutaj, z tego względu, że tutaj są obrażenia. Plus 20% przyrostu obrażeń. Więc tutaj ze specjalnej dalibyśmy tylko i wyłącznie tą umiejętność z jokejki na 20%. I tutaj zostawilibyśmy sobie tą procent. I tak wydaje mi się wstępnie, przynajmniej na mój chłopski rozum, że to miałoby ręce i nogi. I pytanie do Was, czy faktycznie takie ułożenie da radę? Czy na przykład macie lepszą kombinację? Bo czasami ja podglądam od lepszych graczy, czy od innych graczy rozłożenie i potem się zastanawiam, że mówię, kurde, faktycznie to ma ręce i nogi. I takie na przykład <clears throat> ułożenie podpatrzyłem sobie u jakiegoś gracza, jeżeli chodzi o ten skill. W ogóle o tym skillu nie pomyślałem z Madame Chaos, tylko tam się na początku sfokusowałem na plus 20% do obrażeń. A ten umiejętność o wiele lepiej zgrywa się z Super Heavy'kiem. No, tak mi się po prostu wydaje. I teraz słuchajcie, jako tako do tych oficerów niebieskich wydaje mi się, że to combo z tym i właśnie będzie bardzo dobre. Tutaj się jeszcze zastanowię, czy to nie będzie docelowo na przykład ta wschodząca gwiazda, czy wróżka. Będziemy robić chyba dużo testów i zobaczymy, jak to po prostu wyjdzie. No i takie combo docelowe chciałbym zrobić, ze względu na to, że tak mam akurat ułożone inne jednostki i tak będę miał prototypy dobierane. Przepraszam. I siła morska, no to standardowo tutaj bez zmian. Tutaj sobie zrobimy 7-1, a tutaj sobie zrobimy jakąś szarą jednostkę kolejną. Wydaje mi się, że to będzie pewnie jednostka przeciwlotnicza. I teraz tak, przechodzimy sobie w tym momencie, to zaraz Wam tutaj pokażę, do tutaj, słuchajcie, filmiku opisującego oficera, nowego oficera. Nie wiem, czy tutaj będzie można głos wyłączyć. O, chyba nie za bardzo. No dobra. Czekaj, nie, można. Słuchajcie, i teraz tak. Oczywiście jest to oficer płatny, czyli ten, który tak samo jak Cerber, tak samo jak Iskra i tak samo jak Lady Liberté. I słuchajcie, i to jest oficer, tutaj wam Madame Vindicta. Nie wiem, jak to będzie na polskie przetłumaczone, a to jest Vindicta, powiedzmy. I słuchajcie, lecimy ze skillami.
bo tutaj robi się ciekawie. Dobra, pierwszy skill, standardowo bez szału, zwiększamy sobie obrażenia o 1800, ale mamy tu już od razu wbudowane z automatu, że zwiększamy sobie skills damage o 25%, więc to ogólnie spoko, tak? Ta umiejętność 25% to już od razu z automatu, tak? I przechodzimy sobie tutaj. Słuchajcie, dla mnie ta umiejętność jest broken, jest po prostu przegięta, bo to nie jest tak, że tutaj dostajemy dodatkowe 15% obrażeń i na to by było spoko, ale słuchajcie, jeżeli jest na field, czyli na polu walki, czyli nie w bazie, tylko na polu, dostajemy dodatkowe 20%, czyli jeżeli ta jednostka to jest super skill do niszczenia bazy przeciwniczej, do obrony bazy, czyli targetowanie artyleria kontra artyleria, to jest 35% i właśnie na przykład na tego skilla wyrzuciłbym tą umiejętność z głosu prawdy, który daje mi 32% tylko do stacjonowania jednostek, na rzecz właśnie tej umiejętności, która daje 35% na polu bitwy. I to właśnie dałbym po prostu do artylerii, jeżeli chodzi o po prostu target, zwłaszcza nawet by to byłaby świetna umiejętność do dodania do Futurusa lub do oczka. Bo oni zawsze tak naprawdę przy atakowaniu baz będą cały czas tam ściągnąć i z 25 robi się 35%. Bardzo dobra umiejętność. Przechodzimy sobie tutaj. Słuchajcie, tutaj właśnie, jeżeli chodzi o ten Critical Strike, to ja uważam, że ten oficer dedykowany powinien być pod ATG. Dlaczego tak uważam? No bo tam są najważniejsze te obrażenia krytyczne. Też i szybkostrzelność, plus to, że faktycznie do niszczenia super heavy'ków to się sprawdza. Tu mamy Critical Strike Rate 50% aż zwiększenia i Firepower, no to jest tylko, nie wiem dlaczego to jest zrobione, bo patrzcie, tutaj mamy, że czekajcie, i zwiększa Firepower o te 10% and Critical Strike, a to jest Critical Strike Chance, czyli jakby szansa na tego krytyka jest po prostu zwiększona o 50%. No to to jest bardzo dużo. Jeżeli to jest tłumaczenie te górne. Bo jakby rate to znaczy wskaźnik. I to jest właśnie troszeczkę dla mnie troszeczkę to, bo to jest boost but critical strike chance by skills used by officer of the troops. Czyli mi się wydaje, że to nie jest critical strike chance, czyli że zwiększanie krytycznego szansu, tylko to jest zwiększenie jakby obrażeń krytycznych, czy ten wskaźnika obrażenia krytycznego. Tak mi się wydaje, nie wiem, czy to jest, czy ja to po prostu źle zrozumiałem, ale chyba o to chodzi, bo kolejne umiejętności, czyli ta umiejętność tutaj kolejna. Słuchajcie, tutaj jest tak właśnie, że Dajemy dodatkowy skills damage by 60%, czyli by 200%, targetując kiedykolwiek ta jednostka dostaje ten critical strike w damage dealing. No to to jest właśnie jak dostają dodatkowego critical, dostaje dodatkowe jeszcze dodatkowe 200 obrażeń i to się targetuje co jedna sekunda. Czyli to jest bardzo fajne. Bo jeżeli będą nam wchodzić te krytyki, no to będziemy sobie to kombować. To mi się wydaje, że to może być fajne combo pod właśnie ATG. I to jeszcze jakby sumować te cztery umiejętności, nie? To uważam, że ten oficer byłby dobry. No ale oczywiście Lilith chyba po prostu nie ma pieniędzy. Skończył się chyba im jakiś budżet, że gracze za mało wydają. No i słuchajcie, wchodzi standardowo i to jest właśnie potłumaczone, że to jest Critical Strike Deals Critical Damage, czy Deals i to masz całkowicie 150 normal damage, czyli jeżeli wejdzie ci krytyczna szansa, to dodatkowo zadaje ona 150% obrażeń i Critical Strike plus te 50% chyba z tej pierwszej umiejętności to już jest 200 więcej obrażeń, tak? I tutaj, że Critical Strike can be, czyli może być buffowany z oficerowymi skillami and tech, czyli technologią najprawdopodobniej, czyli jak coś zwiększa szansa na krytyczny strzał. Czyli na przykład jakbyśmy tutaj mogli włożyć umiejętność do krytycznego, jeżeli chodzi, między innymi właśnie Wam pokażę, jeżeli chodzi ta umiejętność, czyli że zwiększenie szansy na uderzenie krytyczne o 20%, to ta umiejętność z tym oficerem będzie super, super się będzie naprawdę sprawdzać, nie? Właśnie pod ATG. I teraz przechodzimy sobie do ostatniego, czyli tak jak Wam tutaj tłumaczyłem, słuchajcie, no tutaj jest broken, bo ten to jest kolejny oficer, który dostaje +1 range na mapie. Czyli to jest tak, Lady Liberté, potem wchodzi Szewczenko na scenę, darmowy oficer, no i płatny oficer ten tutaj nowy. Nie wiem, po co to jest dodawane. Nie wiem, po prostu nie mam pojęcia. I teraz powiem wam, jak to będzie. Teraz wszystkie wieloryby się na to rzucą, zwłaszcza przez ten ostatni skill, bo teraz będą mieć trzech oficerów. Jak grasz na trzy artylerie, bo się głównie gra na trzy artylerie, rzadziej na cztery, to teraz trzy artylerie aż mają +1 zasięgu. To na właśnie polu bitwy, na jakikolwiek innych ma ogromne znaczenie, bo często się ustawiało tak, że te dwie artylerie poboczne przy niszczeniu base to base miały właśnie +1, żeby kontrolować wyjeżdżającą jednostkę z boku lub inną bazę, a ta środkowa nie miała tego skilla, bo była najbliżej bazy. A teraz już wszystkie będą mieć, więc można dowolnie kombinować z ułożeniem tej bazy. I to jest na przykład dla mnie już bardzo dobry oficer. I powiem Wam szczerze, że chyba skończę sobie tą umiejętność z iskry, ten, i nie, zastanowię się dobrze, przeanalizuję sobie, czy by nie ruszyć z tym oficerem.
Bo ten oficer, wydaje mi się, będzie świetnym kombem, na przykład z Cyberem, czy z tam, nie wiem, Orłem, Złotym Orłem pod ATG i to będą olbrzymie już obrażenia, bo krytyczna szansa na obrażenia, jeżeli chodzi o artylerię, to jest naprawdę bardzo znikome, ale pod ATG, no powiem wam, bardzo fajny oficer. Ja się w ogóle dziwię, że na ten moment nie ma, że dają kolejnego płatnego oficera do artylerii, to już jest czwarty oficer, to jest płatny do artylerii, a do piechoty nie ma nic, leży po prostu to i kwiczy. Mogliby dać jakiegoś fajnego, płatnego tutaj oficera, nie wiem, do takiej jednostki jak typowo na przykład, bo mamy takich oficerów lądowych, tak? To teraz nie ma powiedzieć, że tam nie ma, czy tam do MBK, czy do Light Tanka, ale mogliby dać takiego super oficera dedykowanego do takich jednostek mniej użytecznych, czyli na przykład do MBK, który byłby tylko dedykowany pod MBK na przykład i jakby go wróciłby na pole bitwy z tym oficerem, nie? No ale piechota powinna być przynajmniej zboostowana moim zdaniem, a nie artyleria, bo do artylerii jest bardzo dużo oficerów, zwłaszcza że teraz wychodziły przecież ci oficerowie, bo przecież wszedł niedawno Futurus, potem był Pięść, to są dwa broken, które cały czas są te oficerowie grani. Dajcie też znać w komentarzach, co sądzicie o tym oficerze, czy będziecie go robić, czy ewentualnie, nie wiem, nie spasował wam, bo wydaje mi się, że on będzie bardzo, bardzo dobry. No. Ale to jest tylko takie moje skromne zdanie. Dobra, i tutaj już jakby kończymy na ten odcinek. Słuchajcie, w kolejnym odcinku, to wydaje mi się będzie jutro, opowiem wam parę ciekawostek, jeżeli chodzi przede wszystkim o jednostki okręty, jednostki morskie, czyli teraz okręty nasze. Zadałem tutaj deweloperowi tej gry kilka takich konkretnych pytań, ponieważ ciekawi mnie mechanika kilku rzeczy. Nie ma to wyjaśnione, jeżeli chodzi o tych opisach, więc mam nadzieję, że uda mi się dostać te odpowiedzi i jutro lub ewentualnie pojutrze nakręcę dla Was odcinek właśnie z tymi wszystkimi newsami. To będzie dla Was bardzo przydatne, będziecie mogli to wykorzystywać w grze lub lepiej grać dzięki tej wiedzy. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!